Cześć, Korweta była na tym kanale już chyba w każdej odmianie, prawie w każdej, C4 jeszcze nie było, dlatego propozycję Szymona oczywiście przyjąłem. Film został nagrany, obejrzałem go z wielką przyjemnością, sami się za chwilę przekonacie, ale potem zacząłem się zastanawiać, coś mi w tym filmie nie pasuje, bo ja, podobnie jak Szymon, też nie lubię przepalać gotówki i też wolę samochody bezawaryjne. No i też kiedyś chciałem V8, a nawet sobie kupiłem, ale jako auto na weekend. A co zrobił Szymon? Już więcej nic nie zdradzę. Zapraszam do oglądania.
Cześć, mam na imię Szymon, przyjechałem do Was z Krakowa. Dzisiaj zaprezentuję Wam moją Corvettę C4, czyli czwartą generację Corvetty. Ten akurat model jest z roku 1989 roku, czyli stara buda i stary środek. Wedle researchu, który zrobiłem na grupach facebookowych, ale też na YouTube, okazuje się, że jeden z bardziej pożądanych roczników, co nie było moim zamierzeniem w ogóle, natomiast tak się trafiło, tak jest. Korweta ze mną około 4 miesięcy, przejechałem nią około 1000 km, może nieco ponad. Podróżuję między Krakowem a Jasłem. Jeżeli chodzi o historię zakupu tego samochodu, jest to dość specyficzna historia. Mianowicie decyzję o zakupie V8 podjąłem już dość dawno. Było to około półtora roku temu i wszyscy moi znajomi już wokół wiedzieli, że ja chcę mieć w końcu V8. Nie było to proste ze względu na to, że ja z natury jestem dość oszczędny, natomiast silniki V8 nie są i tutaj był ten zgrzyt między nami. Natomiast półtora roku wystarczyło, no był to dość długi okres, co by nie było, na to, żeby ta decyzja została już podjęta i doszło do tego zakupu. Początkowo zakup miał być kierowany w stronę Lexusa LS430, ewentualnie SC430 z oczywistych względów. Mianowicie osoby, przynajmniej według mnie, osoby, które chcą, które marzą o V8, robią research i wtedy szukają po prostu, który z silników V8 jest najbardziej oszczędny. No i jednymi z pierwszych silników są silniki Lexusa i te toporne jednostki i dość bezawaryjne samochody. Natomiast niedużo braku, miałbym tego LS430, ale ktoś mnie ubiegł, dosłownie kilka godzin wcześniej ktoś inny kupił. No i w ten oto sposób jakby zakup samochodu przedłużył się o kilka miesięcy. Myślę, że warto tutaj wspomnieć, jak zaczęła się w ogóle przygoda z tym samochodem. Wraz z moim przyjacielem, z którym od zawsze lubujemy się ogólnie w motoryzacji, nieważne czy nowej, starej, szybkiej, wolnej. Zawsze rozmawialiśmy na temat potencjalnie zakupu samochodu i zawsze były to nowe samochody, nowe z salonu, maksymalnie 2- lub 3-letnie, po to, żeby ta bezawaryjność była na jak najwyższym poziomie. I tutaj właśnie jest jakby przeciwieństwo tego. Zawsze stroniłem od takich samochodów, od samochodów, które mają 5, 10, 20, a co dopiero ponad 30 lat. Natomiast sytuacja się zmieniła diametralnie, kiedy zacząłem się wczytywać, jeżeli chodzi o kwestię utrzymania takiego samochodu, kwestię bezawaryjności, ewentualne naprawy, ewentualne usterki. Jak się okazuje, wcale nie jest tak drogo, jak mogłoby się wydawać. A tak naprawdę największym problemem tego samochodu, jeżeli chodzi o finanse, jest jego spalanie po mieście, no bo to już są kwestie rzędu 16, 17, 18 litrów na 100 km. A ciekawostką jest fakt, że w trasie można zejść poniżej 8 litrów, co przetestowałem na odcinku ponad 200 km. Myślę, że warto wspomnieć tutaj na temat tego, w jaki sposób dokonałem tego zakupu tego samochodu. Mój ojciec śmieje się ze mnie do dzisiaj, jak to wyglądało. A mianowicie ja wiedziałem, że chcę mieć korwetę, już gdzieś tam decyzja zapadła, natomiast rozglądałem się za korwetą C6, ewentualnie C5. C4 to szczerze mówiąc nigdy na nią nie patrzyłem, nawet jakbym ją zobaczył wcześniej na ulicy, nie wiedziałbym, jaki jest to model korwety. Natomiast pewnego dnia, obserwując pewny fanpage na Facebooku osoby, która sprowadza samochody amerykańskie do Polski, wrzucił właśnie taką oto korwetę, czarna wersja cabrio, bo jeszcze o tym nie wspomniałem, ale to może więcej o tym później. Po prostu się zakochałem. Zobaczyłem, sprawdziłem cenę, cena była rewelacyjna, wykonałem telefon i w ten oto sposób po 10 minutach rozmowy stałem się właścicielem tej korwety. 2 dni później korweta przyjechała do mnie na lawecie i w ten oto sposób rozpoczęła się ta przygoda. Jeśli chodzi o wersję tego konkretnego modelu, jest to wersja przedliftowa, czyli ostatni, ten najfajniejszy rocznik wedle wielu osób. 1989, stara buda, czyli mamy jeszcze z tyłu okrągłe światła, z przodu oczywiście otwierane światła, jak w tym modelu jest to oczywiście standard i w każdym modelu występuje. Środek również jest jeszcze przedliftowy. Pewnie wielu znawców zauważyło, alufelgi nie są oryginalne. One są pięcioramienne. Oryginalne alufelgi miały całe wypełnienie, były no, przepiękne. Osobiście chciałem się w nie zaopatrzyć, natomiast jak poznałem cenę odrestaurowanych sztuk, to uznałem, że po prostu to trzeba będzie odłożyć w czasie. Być może część już zauważyła, natomiast nie jest to wersja targa, jest to wersja troszkę rzadsza, z nałożonym hardtopem. Wersja cabrio. Hardtop możemy w każdej chwili ściągnąć, całość zajmuje około 30 minut i wtedy mamy pełnoprawny kabriolet, a z bagażnika wyciągamy sobie materiałowy dach i możemy się cieszyć nim całe lato. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że dach hardtop jest bardzo rzadki. Osobiście szukałem czegoś takiego w Polsce i nie znalazłem. Natomiast historycznie, jak zobaczyłem w archiwum, jakie są ceny takich dachów, to są kwestie nawet już pięciocyfrowe w tym momencie. Idąc dalej, przejdziemy do chyba tej najbardziej ciekawej i najbardziej charakterystycznej części samochodu. Mam tutaj na myśli przede wszystkim to, co rzuca się w oczy, czyli Cztery piękne, okrągłe światła, czyli wersja, tak jak wcześniej wspomniałem, przed lift. Po lifcie 91 rok mamy już wersje kwadratowe, czyli takie mniej ładne, bym powiedział. Jest to naprawdę piękne i zwłaszcza nocą, kiedy są podświetlone, robi niesamowitą robotę. W oczy rzucają się również cztery rury układu wydechowego. Nie są oryginalne, jest to marka MagnaFlow. Niestety nie mam zielonego pojęcia, jak brzmi oryginał, więc nie jestem w stanie tutaj bezpośrednio porównać. Ten daje radę. I bardzo fajną rzeczą jest również fakt, że tutaj wlew paliwa jest dosłownie centralnie na środku. To też jest taka mała ciekawostka, no taki fajny bajer. I tak, przechodzimy teraz do pewnie dla wielu najbardziej ciekawej części, czyli serce tego tutaj potworka. Po otwarciu maski oczywiście pojawia nam się wielki silnik. W oczy rzucają się również te klosze świateł, które tutaj wykręcone są w kierunku do nas. No ale przechodząc do tego najważniejszego, jednostka 5,7 litra, czyli standard we wszystkich korwetach C4, V8 to już jest oczywiste. Jeżeli chodzi o moc, to najprawdopodobniej jest to 248 koni, a przynajmniej z tego co pamiętam, to tyle wynosi ta moc. Wersji mocy było na tyle dużo, że po prostu nie sposób jest tutaj wymienić. Było właściwie od 200 koni do praktycznie 300 koni, jeżeli chodzi o te C4. Myślę, że fajną ciekawostką, jeżeli chodzi o ten samochód, jest fakt, że powstawał on w erze kryzysu paliwowego w USA, więc jakby z tej mocy 5,7 litra można było wykrzesać znacznie więcej, myślę, że około 100 koni więcej mechanicznych, natomiast zostali przy 248 koniach. Natomiast mi to kompletnie nie przeszkadza, jest to dla mnie zupełnie wystarczające. Jeżeli chodzi o bolączki, szczerze mówiąc, naczytałem się bardzo dużo o bezawaryjności tych samochodów. Ja osobiście doświadczyłem uszkodzenia pompy hamulcowej, przez co niemalże prawie 3 tygodnie miałem unieruchomiony samochód. Ponoć lubią się psuć również tutaj mechanizmy otwierania tych świateł, co jest dość oczywiste, no bo one pracują tak naprawdę, zdarza się, że kilka razy dziennie, zwłaszcza jak ktoś używa tego samochodu na daily, tak jak robię to ja.
No właśnie i to był moment, kiedy ja powiedziałem, ale jak to? Najpierw Szymon przedstawia się jako oszczędny facet, a potem kupuje V8 z gigantycznym spalaniem do jazdy na co dzień. Ile to się wydaje na paliwo? Jak na to oszczędzić gdzie indziej?
Zresztą to nie jest tylko problem Szymona, bo <laughs> wysokie ceny na stacjach dotyczą każdego z nas i dlatego warto oszczędzić na bak paliwa, zwyczajnie wydając mniej na ubezpieczenie. Dlatego to już trzeci rok, od kiedy polecam korzystanie z porównywarki ubezpieczeń, która pomaga nam oszczędzać. Mubi.pl/Zachar. Od tego czasu sporo się zmieniło i to na lepsze. Oprócz jednorazowego zwrotu 150 zł cashback na mubi.pl można też zarobić. Po zakupie polisy dostaniesz unikalny link, który możesz polecić Mubi swoim znajomym i w ten sposób zgarnąć do 2000 zł, a twoi znajomi z kolei też zgarną po 150 zł cashback i tak dalej. To naprawdę tak właśnie działa. Sprawdź sam, na pewno znajdziesz dla siebie najtańszą polisę na rynku i to będzie dopiero początek niespodzianek. Link w opisie, zapraszam.
Przechodząc do środka, oczywiście rzuca nam się w oczy ten archaiczny, rodem z gier komputerowych wygląd w stylu takich kwadratowych jakby części. Tutaj mam na myśli zegary, mam na myśli konsolę środkową. Właściwie wszystko jest w takim stylu. Mnie osobiście to urzeka i kiedy teraz mam porównanie do korwety tej poliftowej, gdzie środek jest już bardziej taki zaokrąglony, to jeszcze bardziej podoba mi się ten środek. Myślę, że jest najwyższa pora, żebym powiedział, jaka to jest wersja. Jest to czterobiegowy automat na rynku wtórnym, oczywiście na jedynym, jaki istnieje, jeżeli chodzi o te modele. Bardziej pożądany jest manual. Z tego, co się orientuję, występowały nawet manuale sześciobiegowe. Radia niestety oryginalnego nie mam. Myślę, że się w nie zaopatrzę, bo jest też takie fajne, oldschoolowe. Tutaj ciekawostką jest fakt, że jest full elektryka, jeżeli chodzi o fotele, oczywiście w wielu płaszczyznach. Tutaj myślę, że też jest godnym zaznaczenia fakt, że każda osoba, która wsiada do tego samochodu, automatycznie przyjmuje, że jest to wkładak na napój, a są to przyciski odpowiadające za sterowanie fotelami. Warto też wspomnieć na temat wyposażenia tego samochodu. Ma tempomat, przypominam, że jest to 89 rok. Jest tempomat, jest bardzo sprawnie działająca klimatyzacja. Fajne nagłośnienie marki Bose, co prawda powyżej 100 km na godzinę nic nieznaczące, bo tak naprawdę niewiele słychać, no ale mimo wszystko używam na co dzień i jest bardzo fajne, bardzo miło się słucha. Myślę, że warto tutaj też wspomnieć o bagażniku, w cudzysłowiu, gdyż ten bagażnik w wersji cabrio jest dosłownie symboliczny, aczkolwiek da się tam zmieścić torby, tylko większym problemem jest nie tyle jego pojemność, która jest dość mała, co po prostu dostępność tutaj od środka, trzeba tutaj się jakoś troszkę nagimnastykować. Fotele no, są dość charakterystyczne i dużym problemem dla tych foteli jest fakt, że jeżeli ktoś jest troszeczkę większy, jeżeli ktoś ma powiedzmy szersze biodra, no to po prostu jest mu tutaj niewygodnie. Przetestowane na dwóch takich większych kumplach, dla mnie są idealne. Ergonomiczność tego samochodu Na pewno bardzo charakterystyczne jest wsiadanie, które jest trudne, ale wysiadanie z tego samochodu jest znacznie trudniejsze. Progi są bardzo wysokie. Do tego samochodu się tak naprawdę nie wsiada, tylko wpada. Kolejne ciekawostki to brak schowka, co jest dość specyficzne, bo zazwyczaj takie schowki są. Brak kieszonek bocznych w drzwiach, też dość specyficzna, ale mamy za to cup holdery, jak na Amerykę przystało. To musi być. No i tutaj jest, wydaje się całkiem spory, natomiast jest niesamowicie płaski schowek, bardziej na portfel, na dokumenty, ewentualnie na telefon. Jeżeli chodzi o jazdę tym samochodem, to myślę, że warto powiedzieć, że zanim miałem okazję pierwszy raz nim się przejechać, mój tata jeździł nim już kilka tygodni i sprawdzał po prostu, co jest do wymiany. W ten oto sposób tam zajęliśmy się klockami hamulcowymi, wymianą płynów i takich części bardziej eksploatacyjnych. Natomiast moje wyobrażenia na temat tego samochodu zupełnie odbiegały od rzeczywistości. Mianowicie miałem przeogromne obawy co do tego samochodu. Bałem się tylnego napędu, bałem się tej toporności starej amerykańskiej motoryzacji. No ale jak się okazało, naprawdę niepotrzebnie. Podczas pierwszej jazdy moje wątpliwości, mój jakby strach, który mi towarzyszył wcześniej w tych moich wyobrażeniach, zupełnie odleciał i samochód prowadzi się bardzo pewnie, trzyma się bardzo dobrze drogi, najprawdopodobniej za sprawą szerokich opon 275 i wszystko, co myślałem na temat tego samochodu, czyli te moje wyobrażenia na temat tego, jak ciężko będzie się jeździć tym samochodem, były po prostu nieprawdziwe. Jeżeli chodzi o komfort poruszania się tym samochodem, to no jest to dość specyficzne. Teraz przejeżdżaliśmy przez tory kolejowe i było słychać, jak to wszystko trzeszczy. To jest prawdziwa amerykańska motoryzacja, ale niesamowicie się cieszę, że mam jakby możliwość doświadczenia tego. Te plastiki trzeszczą. Nie będę robił tutaj jakby, o może tutaj nie, ale tutaj wszędzie słychać ten plastik, on żyje tak naprawdę swoim życiem. Ma to swój klimat, ma to swój urok. Mnie osobiście się to bardzo podoba. Teraz bez zapowiedzenia, ale wykorzystałem moment do tego, żeby zrobić taką przygazówkę. No i ten dźwięk, który właśnie słyszeliście, To jest właśnie kwintesencja tego samochodu, ten dźwięk nadaje klimat temu samochodowi i właśnie dla tego dźwięku, dla tego klimatu kupuje się takie samochody. Niewątpliwie dużą wadą tego samochodu jest wyciszenie, a mianowicie jego brak. Zapewne przez zużyte już dość uszczelki, których niestety dość ciężko dostać na rynku wtórnym. Można odnieść wrażenie, że ten samochód właściwie nie ma żadnego wyciszenia, przez to powyżej prędkości 100 km na godzinę opory powietrza są na tyle dokuczliwe, że faktycznie dłuższa trasa tym samochodem jest dosyć ciężka po prostu, nie ma się tutaj co oszukiwać. Jeżeli chodzi o spalanie tego samochodu, to tak jak wcześniej wspomniałem, <clears throat> w trasie jesteśmy w stanie zejść poniżej 8 litrów, natomiast jeżeli chcemy, nie walczymy o każdy litr mniej na trasie, no to spokojnie 10-11 litrów z przygazówkami raz na jakiś czas. Jest to całkiem normalne i realne. Miasto 16-18 litrów nie jest niczym nadzwyczajnym, natomiast wydaje mi się, że kwestia spalania w tym samochodzie jest kwestią drugorzędną. Każdy, kto kupuje samochód z silnikiem V8, no liczy się z tym spalaniem, że będzie znacznie większe niż w standardowych samochodach, z silnikami 2-3 litrowymi nawet. Natomiast no, emocje i głównie dlatego kupujemy takie samochody. Kontynuując historię z tymi moimi obawami na temat starych samochodów, zapomniałem powiedzieć, że z racji na to, że faktycznie bałem się starych samochodów, moim pierwszym samochodem był nowy samochód salonowy. Była to Kia Ceed, którą jeździłem ponad 3 lata. Po sprzedaniu tak naprawdę za kwotę, którą dostałem za Kia Ceed, kupiłem sobie tę Corvettę, więc to może mniej więcej zobrazować, jakie to są koszta, jeżeli chodzi o ten samochód. Dobra, przed nami test przyspieszenia. Uwaga. No i tak to wygląda. Z tego, co się orientuję, według katalogu jest to około 6,5 sekundy do setki. Może nie powala wynik, natomiast towarzyszący przy tym dźwięk i też jakby uciekający tył sprawia, że mamy wrażenie, że jest to co najmniej sekundę bądź półtorej sekundy szybciej. Mój poprzedni samochód, jakim był Buick Regal, czyli odpowiednik Opla Insigni europejskiego, miał dokładnie te same parametry, czyli 6,5 sekundy do setki, natomiast odczucia w tym samochodzie przy przyspieszaniu w porównaniu do tamtego są nieporównywalnie lepsze.
Podsumowując, za cenę około 40, 50, 60 tysięcy, w zależności od stanu samochodu, można spełnić marzenie o takim V8. Z ważnych rzeczy, na które ja osobiście polecałbym zwrócić uwagę, jest fakt, że 95% takich samochodów to samochody po wypadku, więc zdecydowanie polecam zwrócić uwagę na historię takiego samochodu, co było uszkodzone, w jakim stopniu, żeby nie okazało się, że samochód został złożony z dwóch innych, bo to nie ma sensu. Ten egzemplarz został zakupiony już naprawiony w Polsce. Uszkodzenie było bardzo delikatne w tylny lewy błotnik. Zostało to naprawione fachowo, więc jest całkiem ok. Ja osobiście zdecydowanie polecam ten samochód. Niska awaryjność, silniki są naprawdę bardzo żywotne. Przebieg mojego egzemplarza to jest 130 tysięcy kilometrów, więc stosunkowo mało jak na tego typu silnik, to jest dopiero powiedzmy początek jego historii. I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, samochód jest z plastiku, więc tutaj o korozji jakby nie ma mowy tak naprawdę, więc to też jest jakby kolejny argument za tym, że warto taki samochód kupić, pomimo jego wieku, przypominam, jest to 33 lata. Samochód niesamowicie zwraca na siebie uwagę, reakcję ludzi i nie mówię tutaj tylko o osobach, które są petrolheadami, ale również i babcie 80-letnie reagują niesamowicie na ten samochód. Bardzo często pytają, ile ma lat, co to w ogóle jest. Pojawiają się uśmiechy na twarzach tych osób. Do Was, jeżeli widzicie mnie gdzieś na mieście, śmiało podejdźcie, porozmawiamy. Jest to tak naprawdę z takim samochodem codzienność, każdy zwraca na to uwagę i jest zainteresowany tym samochodem. I co? Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu, postaram się pomóc. Cześć!